Denon przedstawia PMA-3000NE, wzmacniacz, który zachwyca nie tylko brzmieniem, ale również eleganckim wyglądem, ściśle nawiązując do tradycyjnej estetyki marki Denon. W tym wideo nie tylko przyjrzymy się jego zewnętrznemu pięknu, ale także zajrzymy do środka, aby odkryć to, co czyni go tak wyjątkowym. Zaczynajmy. Denon PMA-3000NE dostarcza 80 W na kanał przy impedancji 8 ohmów oraz imponujące 160 W na kanał przy impedancji 4 ohmów. Dzięki zastosowaniu zaawansowanego obwodu pull-push oraz różnicowego dwustopniowego wzmacniacza, urządzenie jest w stanie napędzić nawet najbardziej wymagające głośniki, oferując przy tym wyjątkową czystość i liniowość dźwięku. To idealny wybór dla tych, którzy pragną cieszyć się pełnym spektrum dźwięku. PMA-3000NE wykorzystuje technologię procesowania Ultra AL32, która dzięki zaawansowanym algorytmom impedancji przetwarza sygnały wejściowe do 24 bitów. Proces ten zapewnia gładsze przebiegi sygnału i doskonałą reprodukcję dźwięku, co przekłada się na bogactwo detali i wierne odwzorowanie zamierzeń artysty. Wyjątkowy przedwzmacniacz gramofonowy obsługuje zarówno wkładki MM, jak i MC, co pozwala wydobyć to, co najlepsze z Twojej kolekcji winyli. Konstrukcja o wysokim wzmocnieniu oraz zasada Simple and Straight minimalizują zniekształcenia, zapewniając czysty i szczegółowy dźwięk. Tryb Pure Analog omija wszystkie obwody cyfrowe, co zapewnia czysty, w pełni analogowy dźwięk. Funkcja Secure Direct dodatkowo skraca ścieżkę sygnału, co przekłada się na jeszcze większą klarowność dźwięku. Denon PMA-3000NE wyposażony jest w złącza cyfrowe, koncentryczne, optyczne oraz USB typu B, które obsługują dźwięk DSD do 32 bitów. To gwarancja najwyższej jakości dźwięku niezależnie od źródła. Posiada również złącza analogowe RCA, w tym specjalne wyjście fono z wbudowanym przedwzmacniaczem, co umożliwia bezpośrednie połączenie gramofonu i zapewnia doskonałe wzmocnienie sygnału i wkładki gramofonowej. Podsumowując, Denon PMA-3000NE to flagowy model wśród wzmacniaczy marki Denon, który stanowi idealne połączenie tradycji i nowoczesności. Przyjrzeliśmy się, jak ten wyjątkowy sprzęt nie tylko dostarcza najwyższej jakości dźwięku, ale także odzwierciedla klasyczne wzornictwo, które jest znakiem rozpoznawczym Denona. Jako flagowiec PMA-3000NE reprezentuje szczyt technologicznych możliwości i estetycznych standardów marki.
Czy jest to najlepszy wyprodukowany przez Denona wzmacniacz stereo na dzień dzisiejszy? Moim zdaniem tak. Prezentowany przeze mnie wzmacniacz stereofoniczny Denon PMA-3000NE znajdziesz w naszej ofercie. Link znajdziesz w opisie filmu. Zachęcam również do odwiedzenia naszych salonów Denon Store oraz Audio Forum, gdzie nasi eksperci pomogą Ci w skompletowaniu Twojego zestawu marzeń. A jeżeli ten film był dla Ciebie przydatny, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz subskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z nowościami oraz poradami ze świata audio. Do zobaczenia.